Każdy turniej dla dzieciaków to fajna inicjatywa e, promująca sport, aktywność fizyczną, także tutaj widać, e, poziom jest dosyć zróżnicowany, natomiast sport jest dla wszystkich i myślę, że tego typu turnieje są na pewno fajną aktywnością i możliwością stworzenia tym dzieciakom e, rozwoju, czy to sportowego, czy to mentalnego, czy na innej płaszczyźnie. Myślę, że bardzo fajna sprawa, bardzo fajna inicjatywa.
Jak tu sportowcy, na pewno jest ta rywalizacja, oczywiście gdzieś tam w takiej atmosferze fair play. Natomiast w tych rocznikach te dzieciaki mają tyle emocji w środku, że na pewno ta rywalizacja jest na sto procent. Organizacyjnie wszystko dobrze wygląda, więc dobrze spędzony czas.
Turniej mi się bardzo podobał i najważniejsza jest zabawa i to, że to nie jest jakaś gra o złotą piłkę, tylko tu się liczy najbardziej zabawa, żeby się dobrze bawić.
cztery do trzech pokonał Śrubiarnię Żywiec.
Bardzo, bardzo mi się podobał i organizacyjnie, i, i, i jeśli chodzi o poziom sportowy. Myślę, że takie, takie inicjatywy y, zorganizowane są bardzo, bardzo są potrzebne i mówię, oby więcej takich, takich turniejów. Myślę, że, myślę, że w przyszłym roku będzie y, większe grono uczestników i, i warto byłoby to zrobić y, cyklicznie.
Twój obecny klub, Rekord Bielsko-Biała, młodzieżówka dzisiaj wygrała. Czy cieszysz się, że oni inwestują w młodzież?
Mówię, ja się cieszę, że chłopaki w ogóle chcą grać w piłkę i, i ciągną do tego też ze wsparciem rodziców i, i klubów, czy, czy tak sponsorów. No i że im się chce. Mówię, kto, kto wygrał, to jest drugoplanowa sprawa. Ważne, ważne, że im się chce.
Dobrze, powiedz, y, jak to dzisiaj wyglądało? Czemu akurat ty rozdawałeś y, nagrody?
To gdzieś e, spięło się klamrą, bo, bo gdzieś jestem jako przedstawiciel firmy Global Postbox Service. E, Także, także głównego, głównego sponsora i tego turnieju, i akademii. Także tutaj powtórzę się, ważne, że, ważne, że też są tacy ludzie, takie firmy, które, które wspierają tą młodzież i, i pomagają im spełnić swoje marzenia.
Elmax, oficjalny sponsor G K S Tychy.